Swoje majty, a ostatnio jak się wysuszyły u mnie, to była w nich taka wielka dziura na dupie.
Serio? Bardzo możliwe! Bardzo możliwe!
Ba, przychodzi sobie do domu ekipy wymieniać majty stare na nowe. Bo jestem gorący chłopak! Dzisiaj butelka może wypaść jak, jako na mnie pierwszego. Dzisiaj się na to zgadzam.
Dobra, uwaga. Krzychu!
Nie, ale cię wróciło.
Dobra, no. Określ każdego z uczestników gry jakimś przymiotnikiem.
O, różowowłosy, yy, zielonowłosy.
A ktoś liczy?
Szalona dziewczyna, szaleńcza.
A ktoś nikt nie liczy.
Nie liczy chyba, czy nie?
Co ja powiedziałem?
Nie wiedziałem, ale kto? Ten lód, w sumie jak macie, jak masz jeszcze taki to rozpuść go bardziej, bo szybciej się woda zmrozi.
Ale ból, boli, bolą, bolą ręce strasznie.
Ból, ból, ból.
Dobra, z derzakiem tam wywaliłem, to tam nic się nie stanie, bo on plastikowy to się odegnie, nie? Wysiadam z auta i takie... O. O k***a.
No nie.
Jak idealnie trafił! To bardzo znajoma mi rzecz.
Chyba nie, nie.
Cycuś wodny.
Krzycha, ale teraz też co do niego, no.
A mi się nie podoba to, że jesteś taka bardzo rozmowna, wyszczekana. W internecie pewnie też tak szczekasz.
Ile to jest sześćdziesiąt pięć, Krzychu? Ile to jest
To jest sto minus dwadzieścia pięć.
Techniczny knockout. Techniczny knockout.
Jestem zbyt młody, żeby wychodzić. Znaczy żenić się. Kosimy trawę.
Ja! Kosimy trawę.
No na poczciwe teksty krzycha.
Jest! Kosimy trawę! Krzychu, jak się z tym czujesz?
Dobra, idziemy kosić trawę.
Jak się z tym czujesz, Krzychu?
No jest śmiesznie, jest bardzo ciekawie.
To będzie kolejny!
No jest śmiesznie, jest bardzo ciekawie.
Niektóre...
Najkreatywniejsze co mogę powiedzieć.
Niektóre teksty nawet tak średnio są śmieszne, ale...
Krzychu tutaj na pewno ma, bo Krzychu jest taki poczciwy, ale Krzychu nie jedno ma za uszami.
No.
Z jednego pieca jadło się chlebek.
Jego ciemna strona mocy.
Macie, czy kiedykolwiek podrywałeś dziewczynę kolegi? No, zdarzyło się.
Tutaj poczciwość się kończy.
Tutaj poczciwość się kończy!
Tutaj tak.
poczciwość się kończy!
Nie. Po wnikłej analizie je, przystępuję do działania. <laughs> To nie będzie łatwe.
Każdy słupek trafia w słupek. Poczciwe teksty Krzycha!
Haracz zebrany, możemy grać dalej.
Haracz za odcinek odebrany, możemy cisnąć, no dobra.
No chodź kotku, pokaż co masz w środku. Jedziemy maleńka. <laughs> Takie chyba godne zakończenie jej żywota. Pieniądze się z nieba sypią!
No i spróbuję.
Przełamiemy lody dzisiaj, przełamię lo przełamiemy lody. <laughs>
Przynajmniej pierwszy lody z poczciwym Krzychem.
Mama mówiła, żebym nie grał na komputerze w domu, więc idę pograć na dachu.
Jaki żarcik, Krzychu.
Nie!
To jest patent dobry! Aha, mam swój trik, a, pozdro.
Życie to nie bajka, a życiowy parkiet bywa śliski, więc właśnie.
Poczciwe teksty krzycha kropka p l.
Nie zwalaj mnie, bo nie będę miał z czego mandatu zapłacić.
Akurat Krzychu przed mnie ten, ale nie wiem.
Wlał ci bata.
Taka fajna, ale skubana. Dobra. Taka fajna, ale skubana.
Twoja stara jest ładna.
O! O! Dzięki, dzięki. Pani Aniu! Dzięki, dzięki. Pani Aniu!
Co, dużo wam płacą czy nie? Bo mam właśnie mało płacą.
Tak średnio bym powiedział.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Jak tam Krzychu?
Very good, very good, very delicious.
Ej, nie ma, nieważne co Krzychu powie, to jest zawsze śmieszne, nie? Jaką miał reakcję?
Zdenerwowany,
Jesteś zły chłopie.
Kurwa, no zamyśliłem się, nie mogę.
Jestem w świetnym humorze, mam przepiękny dzień, ale panowie, w ogóle się na tym nie znam. Nie znam się w ogóle. Musicie coś doradzić. Wierzę w was, kocham was, wierzę, że wierzę, że dobrze wybierzecie.
Krzychu jest strasznie zadowolony. Krzychu lubi takie akcje samochodowe, co? Lubisz tak, nie? Lubisz
A, kocham to. Przepraszam, przepraszam, wiedzą państwo, która jest godzina. Jestem spóźniony już pół godziny. Jezus, zaraz jak nie dotrę do pracy, to mnie przeszłość mnie wypierdoli.
Boombox przestał działać.
Jesteście do bani, w tym roku nie będzie sani. Żeby życie miało smaczek, raz szyneczka, raz kurczaczek. Ale suchary!
Da bomba!
Uuu, dobrze.
To dobrze!
Dobrze, dobrze. Ej, ale bez kitu ja już wiedziałem, ja widziałem go przed oczami.
No czemu nie powiedziałeś?
No kurwa, nie pamiętam jak się
No pamiętaj!
Ej, w ogóle
Słuchajcie, w kolorze czego? Kubuś Brązowe.
brązowego.
Ej, Krzychu, masz tam gdzieś grzechotkę pod ręką?
Mam, mam, ale tylko za płaską osiemnastkę.
Takie wymiany to ja lubię.
On wie, po co przyszedł, on jest pewien swego.
Panienka ze mną, panienka ze mną, zapraszam. O, mordeczko, ja jestem elfem, raperem. Montaż jakby ci ktoś sprankował i usunął konto na Instagramie czy coś takiego. Dziwne. Dziwne. Ale ci ludzie, ci ludzie jakoś dziwnie wyglądają, wszyscy tak normalnie.
Dobra, dawajcie.
Michael Angelo.
Machnąć wodę?
Wszystkiego najlepszego, Łukaszu, przy okazji Świąt Bożego Narodzenia.
Bożego Narodzenia!
Bożego Narodzenia! Nie było jakichś świąt!
No, I can't be responsible, responsible. It ain't my fault.